Pobłogosławił te wieńce dożynkowe, pobłogosławił ten chleb, wszystkie wiązanki, zioła, kwiaty i owoce, które dzisiaj przynosimy, aby uczcić wniebowziętą, aby ustrzegł je od wszelkiej szkody, aby służyły człowiekowi i zwierzętom. Panie Boże nasz, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm we właściwym czasie. Ty nakazujesz rosnąć trawie, ziołom, zbożu, aby stawały się lekarstwem, pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody i słońca na ziemi. Aby wszystko, co zieleni się i rozkwita, owocowało, gdy przyjdzie czas zbiorów. Prosimy Cię, pobłogosław przyniesione do Ciebie pierwociny zieleni tego roku, zboża, trawy, zioła i kwiaty. Zachowaj je od zniszczenia, aby wzrastały, radowały oczy, przynosiły jak najobfitszy plon i mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. A gdy będziemy schodzić z tego świata, niechaj nam, niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica wniebowzięta, najdoskonalszy owoc ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Tradycji stało się zadość również w tym roku. Taki konkurs się odbył. Komisja w składzie Dorota Golak, Michał Dejko i Joanna Jankowska wybrało spośród wszystkich zgłoszonych w dniu dzisiejszym 9 wieńców, wybrała do nagrodzenia w kategorii wieńców tradycyjnych. I tutaj pierwsze miejsce w tej kategorii zajął wieniec z sołectwa Rokitno. Drugie miejsce w kategorii wieńców tradycyjnych zajął Szczekanków, a trzecie miejsce Wólka Rokicka. W kategorii wieńców współczesnych nagrody otrzymują za pierwsze miejsce sołectwo Krzciniec, drugie miejsce sołectwo Nowodwór i trzecie miejsce sołectwo Wandzin. Oczywiście pozostałe trzy wieńce pochodzące z chlewisk Majdanu Kozłowieckiego i Nowodworu Piaski otrzymają nagrody pocieszenia w postaci wyróżnień. Dziękuję ślicznie.